Witajcie kochani, z tej strony Monika z kanału Mona-Art. Dziś zapraszam Was do prezentacji kolekcji Woodland Story od Craft&You Design. Jest to najnowsza kolekcja, jest świeżutka, cieplutka i dopiero jest od 2-3 dni w sklepach, więc zapewne nie wszyscy mieli okazję już ją zobaczyć. No i cóż, zapraszam na prezentację tej całej kolekcji. Zaczniemy sobie może od dużego bloczka, a później pokażę Wam wszystkie te dodatki, które tutaj mam. Sobie to tutaj odłożę. Już tutaj przygotowane, tak żeby Wam bez folii pokazywać. Pokażę Wam tylko okładkę. Jest to taka piękna, pastelowo-różowo-błękitna, żółta z zielenią kolekcja. Jest mnóstwo drzew, dzikich zwierzątek, liści, szczególnie liści paprotki, grzybków i różnych takich super, super dodatków. Jest to 12 arkuszy, po dwa arkusze tego samego wzoru, gramatura 250 gram. No i teraz już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Pierwszy arkusz. Już. Jest to tutaj wspaniałe drzewo, sowa, <laughs> która ma takie wielkie oczy, ewidentnie wygląda na taką, która się nie wyspała. Urocza myszka, pajęczyny, są ptaszki, jest mnóstwo liści. No, leśna typowa kolekcja, ale taka dziecięca oczywiście. Dla osób, które niekoniecznie potrafią tworzyć z takich bardzo brzozystych papierów, mamy drugie strony arkuszy. One są troszeczkę spokojniejsze, czasami są bardzo wręcz można powiedzieć gładkie, jednolite takie wzory i bardzo fajnie też się nadają tła. No i właśnie tak jak mówiłam, dla tych osób, które nie za bardzo potrafią korzystać, mi się najbardziej chyba tutaj, no podobają mi się te kwiatki, to tak, wiadomo, ale te listki, które tutaj są takie, że jeden listek spod drugiego wystaje. Widać go po prostu, ten cień. Bardzo fajnie to wygląda. Z drugiej strony mamy tutaj różowe takie, no deski przetarte na biało. Bardzo fajnie, szczególnie dla dziewczynek, ale no, tak bardziej mi się kojarzy ta kolekcja z dziewczynką, natomiast jest tutaj też mnóstwo niebieskich papierów. Ale to wiadomo, można to po prostu część arkuszy wykorzystać różowych dla dziewczynki, a część arkuszy po prostu ze strony niebieskiej, bo właśnie widzę też, że one w większości są, że z jednej strony jest bardziej taki w kolorach pastelowych, a z drugiej strony jest taki pastelowych różowych, a z drugiej strony już ma więcej dodatków niebieskiego, więc myślę, że spokojnie ta kolekcja może być typowo chłopięcą kolekcją.
To jest pierwszy arkusz. Drugi arkusz, no tutaj już elementy się kojarzą typowo z dziewczynką, bo jest sukieneczka, która tutaj sobie wisi na gałązce. Są fantastyczne takie koraliki jakby na sznureczkach. Jest ta piękna szafa, którą Bea pokazywała na Hopie. Zrobiła z takiego wykrojnika szafy albumik. Ja również ten wykrojnik Wam później zaprezentuję. Też jestem zauroczona tym liskiem. On jest przecudny po prostu. Motyleczki. Super, super. Z tyłu mamy tutaj żółte takie tło też mediowe i jest tylko taka kompozycja typowo leśna z grzybkiem i z małym ptaszkiem. Bardzo fajna. Kolejny arkusz. No to znów mamy tak jak wszędzie drzewa, liście, paprotki i zwierzątka. Tu oprócz króliczka mamy też krecika. Krecik jest bardzo, bardzo uroczy. Jeżyk, no super. I tak samo to drzewo się pojawia. Ono jest w tej kolekcji w różnych wielkościach, więc możemy tak naprawdę wycinać to drzewo, czy potrzebujemy większe, czy potrzebujemy mniejsze, w zależności od projektu. Wystarczy je sobie tutaj po prostu wyciąć. No i z tyłu mamy typowo taki niebieski, idealnie właśnie dla chłopięcej pracy. I troszeczkę mamy tylko tutaj listków, tu gdzieś po prostu są takie białe cienie też drzew. Fajnie. Kolejny arkusz, no typowo tutaj jest po prostu urocza sarenka, wiewiórka bodajże to jest, a może i nie wiewiórka. Nie, wiewiórkę mamy tutaj, to tutaj jest jakaś łasiczka albo <laughs> coś w tym stylu, nie mam pojęcia, nie znam się tak na zwierzętach. I to super drzewo, które ono jest całe w te koraliki właśnie takie na sznureczkach. Bardzo fajnie to wygląda. Z tyłu mamy tutaj taki miętowy bardziej papier. Tak mi się kojarzy. No jest taki niebiesko-zielonkawo-miętowy. Też to są takie dechy, jak były wcześniej różowe. Identyczne, tylko właśnie w innym kolorze. Kolejny arkusz jest tutaj w żółtych kolorach, ale znów mamy sukienki. One tak wyglądają, jakby były przygotowane już do ubrania po prostu. Fajnie też na jakieś prace dla dziewczynek. One też się pojawią później w jakichś elementach do wycięcia. I tutaj mamy liska. Jest uroczy naprawdę. Ten mi się chyba najbardziej mi się podoba z całej kolekcji. Tak mi się wydaje. Chociaż wszystkie mi się podobają. Płotek też fajnie. Fajnie jest tą kompozycję. Można sobie w albumie wyciąć tutaj i zrobić z tego taką kieszeń na przykład. Z tyłu mamy znów tutaj różowy i znów te takie listeczki właśnie tak jak Wam mówiłam, że one takie jakby były przezroczyste troszkę.
No i tu jest piękne drzewo. Jest takie duże, idealne po prostu na jakiś layout lub po prostu, żeby było nawet ten papier, tak naprawdę możemy użyć, żeby wsadzić go w ramkę taką kwadratową i powiesić w dziecięcym pokoju. I tak naprawdę nie potrzebowałby żadnej ozdoby, żeby naprawdę super to wyglądało. Jako taki typowy obraz, tak? Bo wiadomo, że my skraperki sobie tutaj lubimy i skraperzy, bo też są faceci z nami. Pamiętajmy, że my sobie jakoś troszeczkę inaczej tutaj zawsze coś ozdobimy i nigdy nie pozostawiamy takiego arkusza prostego bez niczego, tak? Tutaj myszka sobie weszła na drzewo. I z tyłu mamy tutaj już arkusz taki żółto-niebieściutki i znów jest ta piękna szafa z kwiatami tym razem i myszka weszła na szafę. Do tej kolekcji są również dedykowane napisy. Są one teraz w takim wymiarze 20 na 20 i mają również dodatki właśnie w postaci takich różnych wycinanek. Drzewo, tutaj są takie etykietki, banerki właśnie ze zwierzątkami. Hej, magia chwili, jest super, 100% zabawy. Tutaj mamy patrz tutaj, teraz my. No super, naprawdę. I takie malutkie też dodatki. Można sobie czasami takim malutkim wykrojnikiem wyciąć te elemenciki. Ale oczywiście ręcznie też możemy sobie je wyciąć. Jako taki badzik trochę by to wyglądało. Do tego mamy tutaj jeszcze całe mnóstwo tych napisów. I wszystkie są właśnie takie leśne, związane z przygodą. Ale nie tylko, bo mamy tak samo wszystkiego dobrego, najlepsze życzenia, czyli takie typowo po prostu nawet do kartek, ale też do albumów pasują. No i oczywiście do wielu różnych rzeczy tak naprawdę, które sobie wymyślicie sami, tak? Ale właśnie też, ale zabawa, no to już jest takie właśnie typowo mi się kojarzy do jakiegoś albumiku, leśna rodzina, bądźmy razem, zawsze razem, mamy to. No super, super, naprawdę. I to troszeczkę jest w innym formacie niż były poprzednie napisy. I nie są to już tylko same napisy, tak jak widzicie. Następny arkusz to jest arkusz dodatków. Tutaj mamy same roślinne elementy. Są paprotki, te, które się już pojawiały tam w kolekcji, są właśnie te listeczki i mnóstwo tych różowych, pięknych kwiatków. No oczywiście tutaj też mamy jakieś pojedyncze ptaszki i takie, nie wiem jak to nazwać, jagódki. Bardzo fajny. Taki jest żywy, jasny po prostu. Taka jest słoneczna, bo jest też tych dużo żółtych papierów i naprawdę jest taka, no, inna jest troszeczkę niż kolekcje, które ostatnio się pojawiały w Craft&You Design.
Kolejny arkusz to jest arkusz taki właśnie dodatków ze zwierzątkami. Jest też drzewo, ten fotel to mi się kojarzy taki, kiedyś robiłam kartki, jak ktoś przechodził na emeryturę, tylko to nie był to dokładnie taki fotel, ale umieszczałam właśnie inny fotel w kartce dla osoby, <laughs> która przechodziła na emeryturę, że teraz sobie już może odpocząć. Znów pojawia się ta szafa, fantastyczny jest ten płotek. Fajnie, gdyby było tego płotku tutaj gdzieś więcej tych elementów, bo naprawdę przy kartkach czasami potrzebujemy takiego elementu właśnie. No i są te wszystkie urocze zwierzątka leśne. Sarenka, super. Ta sowa, która jest <laughs> chyba niewyspana. Ktoś ją obudził wcześniej rano. Dobra, i nawet muchomorek jest. Fajnie. Teraz mamy też coś, co pojawia się już drugi raz w Craft&You Design, czyli papier taki akwarelowy, który możemy sobie pomalować farbami. Jest to ta sama właśnie, kompozycje są takie jak mniej więcej na papierach w kolekcji. I po prostu możemy sobie stworzyć ten papier w takich kolorach, jakie sobie wymyślimy, tak? On nie musi być w ogóle w różach i tak dalej. Może być typowo pod chłopięce, może być no w fioletach, zieleniach, no jak was tylko twórczość poniesie. Bardzo fajne. Myślę, że się zastanawiam, czy da radę tak samo na przykład pisakami alkoholowymi. Nie wiem, bo nigdy nie próbowałam na papierze chyba akwarelowym malować, ale myślę, że spróbuję. To mi troszeczkę tak, chyba troszkę lepiej idzie, bo ja tak naprawdę nie jestem zbytnio kolorującą osobą, ale myślę, że pisaki bardziej będą mi jakoś pasowały. I teraz do tej kolekcji pojawiły się również papiery bazowe. Już do Was wracam, tylko coś sobie muszę tutaj poprawić. Papiery bazowe, takie typowo pastelowe też, znaczy troszeczkę nie są już takie jasne. Jest 6 arkuszy, 12 na 12 po 250 gram. I każdy arkusz jest w innym kolorze. I już Wam pokazuję. One właśnie są idealne do albumów na bazę albo na tło do kartek. Czyli tak, mamy żółty papier, on jest taki nakrapiany. Z drugiej strony jest on identyczny, ma odcień, niczym się on kompletnie nie różni. Więc mamy żółty, niebieski, taki dosyć, dosyć jasny. Taki ni to pomarańczowy, ni to koralowy. Tak ciężko mi powiedzieć. Bardziej bym powiedziała, że to jest taki koralowy ten papier. Tu mamy papier różowy.
Zieleń równie dobrze może się nadawać idealnie na listki. Zieleń jest w dwóch odcieniach, tak jak widzicie. Ale te dodatki są bardzo spójne z całą kolekcją. I teraz Wam pokażę. Oczywiście jeszcze jest oprócz dużej kolekcji mała kolekcja, natomiast nie będę Wam już pokazywać, jest ona identyczna, tylko tutaj mamy jeden dodatkowy arkusz, on się powtarza tutaj w kolekcji. Czyli mamy 4 wzory, 24 takie same wzory, 24 arkusze. I teraz do tej kolekcji dedykowane są również wstążeczki. Te są w takich bardzo fajnych, no nie powiem, że one są neonowe kolory, ale bardzo takie właśnie jaśniutkie. Tutaj mamy troszeczkę ciemniejszych kolorów, są takie zgniłe zielenie, taki oliwkowy. I teraz ten zestawik to jest set numer 14. To są takie vintage wstążeczki, więc one są takie poszarpane, takie gnieciuszki typowe. A tu jest set numer 13. I oprócz wstążeczek do kolekcji mamy jeszcze wykrojniki. I tak jak wspominałam, mam tutaj szafę. Ta szafa jest całkiem spora. Już Wam ją zmierzę, jaki ona ma wymiar. No tak mniej więcej 15 cm na 9,5, około 10 cm. Są tutaj takie właśnie i grawery, które się pojawią na drzwiach. Możemy tą szafę wyciąć tak właśnie w całości, że ona nie będzie się otwierała, ale też mamy tutaj jeden wykrojnik, który jest tutaj taki, jakby taka perforacja, że w momencie, kiedy wytniemy na szafie, to będziemy mogli sobie drzwiczki otwierać. Bardzo fajne. Myślę, że takich projektów nawet do layoutów, no na kartkę to się raczej nie zmieści, chyba że ktoś zrobi jakąś taką kartkę A4 na przykład. Nie A4, tylko A5. To wtedy byłoby idealnie. Teraz tak, mamy takie gałązeczki. One są nieduże, ale takie... Ja mam dosyć dużą dłoń, więc tak wydają się może Wam mniejsze niż są w rzeczywistości. Bardzo fajne. One właśnie w tej kolekcji się pojawiają. I to są po prostu wykrojnik gałązki CW148. Następnie mamy taką małą serweteczkę z kółeczkami. I te kółeczka idealnie będą pasowały, żeby sobie w tych napisach te obrazeczki wyciąć, które były u góry. Jest to po prostu mini serwetka CW157. I teraz mamy te piękne paprotki. Spójrzcie, mamy je w dwóch rozmiarach. Są małe i duże. Naprawdę ja ich jeszcze tak naprawdę nie wycinałam. Dopiero będę testowała, ale już widziałam w filmikach gotowe wycięte i wiem, że naprawdę super to wygląda. I właśnie w tych jaśniutkich, zielonych papierach, które są, znaczy nie tylko w tych jaśniutkich, ale też w tych ciemniejszych, one naprawdę będą super wyglądać. Tym bardziej, że te papiery są takie nakrapiane, nie są całkowicie gładkie, I to właśnie daje taki no już dodatek, nie? Nie musimy sami sobie chlapać tych listków, bo ja czasami sobie chlapałam różne listki farbą białą. I teraz te małe to jest CW 150, po prostu mini paprotki, a te większe CW 151. I oprócz tych paprotek i tych tutaj wykrojników mam jeszcze jeden wykrojnik. To jest wykrojnik takiej maleńkiej rameczki, w którą możemy wkomponować sobie zdjęcie. Ten wykrojnik jest praktycznie identyczny wielkością jak ta rameczka, żeby obrazek, który wytniemy, pasował idealnie i można było go podkleić, żeby nie trzeba było go wycinać z większą ramką po prostu, nie? Ona jest na tyle duża, że bez problemu przykleimy sobie czy zdjęcie, czy jakąś wycinankę tutaj w tą rameczkę. I tak samo tutaj możemy sobie jakiś napis bądź napisać, bądź sobie wydrukować i wyciąć. Taki właśnie banerek jest. Super to wygląda. Nawet na kartki, nie mówię, że nawet jak nie użyjemy tej rameczki, to na kartki możemy użyć gdzieś na przykład taki mały napis pod jakimś obrazkiem, czy w zależności co tam sobie umieścimy. Tak patrzę, to już jest chyba wszystko z tej kolekcji. Jest ona naprawdę super. No i przede wszystkim jest świeżutka, cieplutka i dopiero się pojawiła w sklepach. Ja już się biorę do wycinania. Czekałam tylko na moment, żeby Wam tutaj ją zaprezentować, bo moje nożyczki już się rwią do pracy. No i cóż, zachęcam Was do odwiedzenia sklepu Scrap Pasja i wszystkich sklepów, gdzie możecie sobie zakupić te papiery, bo naprawdę są boskie i takie, no ja powiem, że one nie są nawet boskie, one są po prostu urocze i takie prześliczne, delikatne. Coś, co ja uwielbiam, a naprawdę ja uwielbiam kolory pastelowe. Ciemne kolory i kolory vintage to nie jest to, za czym przepadam, natomiast nie stronię od tego i mam również w swoich zapasach wszystkie inne tam, powiedzmy, jakieś i vintage, i zgniłe zieleń i tak dalej, ale pastele to jest coś, co po prostu jak widzę kolekcje jasne, pastelowe, to wiem, że muszę ją mieć po prostu. I ta kolekcja jest taka naprawdę wow, więc zachęcam Was, zajrzyjcie do sklepów i poszukajcie, czy one już się pojawiły, bo są naprawdę świetne, zarówno same kolekcje, jak i dodatki. No cóż, kochani, zapraszam Was na kolejne filmiki, w których będę prezentować kolekcję Craft and Design. I zachęcam Was również do odwiedzenia ich kanału na YouTube. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!